Witam, drodzy Państwo, kontynuujemy sobie dzisiaj znowu Max Payne 3. Małe wyjaśnienie dla Was. Niestety po nagraniu ostatniego gameplaya, zrenderowaniu go, coś się spieprzyło i nie mogłem w ogóle tego ani otworzyć, ani załadować, nie wiem, co się stało, także poszło się rąbać. Słuchajcie, sprawa wygląda tak. Pokażę Wam za chwilę, na jakich ustawieniach gram, bo takie też były prośby, czyli jakie ustawienia mam w grze. Włączyłem też na prośbę Waszą EVGA Precision, żeby pokazywać taktowania mojej karty i temperatury i tak dalej. Teraz tak, żeby wiedzieć mniej więcej, o co chodzi, okupu niestety nie udało nam się odzyskać, czyli zapieprzyli nam pieniądze. Również nie odzyskaliśmy żony szefa, także szef będzie pewnie wkurzony. Teraz wróciliśmy troszkę do przeszłości, jak ja się poznałem właśnie z Paso, czyli z tym gościem, z którym teraz cały czas to jak gdyby ochraniam tą rodzinę tego biznesmena. I dlaczego musiałem uciekać do San Paulo, ponieważ no, zabiłem niestety jakiegoś tam szmaciarza, syna bossa mafii, który się do mnie przystawiał, rzucał i był strasznie niemiły, także dostał łeb. No i teraz jego tatuś wysłał swoich ludzi, żeby mnie zabić po prostu, tak? Także mniej więcej tak to wygląda. Tyle kwestią wyjaśnienia. Teraz zobaczcie, jakie mam ustawienia. Display Graphics. DirectX 11 oczywiście, Full HD, 120 Hz, V-Sync, czyli synchronizacja jest tutaj na włączona, nie wiem dlaczego, ale ok. Nie ma to znaczenia. Tekstury bardzo wysokie. Wysokie mam shadery, również cienie, odbicia. Generalnie wszystko jest wymaksowane, wszystko jest na maksa, jak tylko się da. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o ustawienia. No i teraz co? Kontynuujemy historię. I zaczynamy. Teraz właśnie wjechali na moją chatę rodzice, znaczy ojciec tego synalka, co go zabiłem, i chcą mnie załatwić, także tak to mniej więcej wygląda. No dobra, i tutaj widzicie, już do mnie na dachach są, obstawiają. A my tutaj lecimy. Ups, co to było? Dobra.
Hey, you fucking dead!
<laughs> No, you fucking dead. Niezły kolo.
Shh, my boy. Don't be afraid of the fires.
O, gościu ma kurna jakieś ładunki wybuchowe wokół siebie.
You think they'll hurt you?
Proszę, proszę.
You think they'll char your skin and char your bones? But it'll make you clean in the long run. The joys of hygiene.
Come to me, you sinners, you evil men.
<laughs> Chodźcie do mnie, grzesznicy.
But today you will be cleansed, cleansed in fire.
I fuck off. Jezu, kolo.
It was hard seeing Brewer go out like that, but I got to thinking, it was what he was waiting for, a chance to make a difference. At least that's what helps me sleep at night.
Dobra. O, proszę. To mamy Uzia. Dobra. Co on miał tu w mieszkaniu?
The apartment made me wish I'd got to know him better.
Miał coś ciekawego? O, ma proszę jednego tego, painkillera. Przyda się. Tutaj trochę więcej ładunków wybuchowych. Goście były szalone, widać. Jakieś butelki z... No dobra. Nie maruźmy, idziemy dalej, bo mamy do zabicia paru gości, którzy na mnie polują. O kurde. Ale mi dopieprzyli.
Up and out, scramble away from what's left of your life over dead bodies and a few loose roof tiles.
No trudno się mówi. Teraz wychodzimy na dach, jak się...
If I'd thought things through, I may have sat down and let myself burn right there.
Gdzie kurna ci się spieszy, synku? Dobra, tym panom już podziękujemy. O, a gdzie on był? Przepraszam bardzo. Powiedzcie mi teraz, jak się skacze, co? O kurde, ale zagwozdka. Tak się chowa. No kurde. Tak by się skakało? Aż dziwna sprawa. Niemożliwe, no ale dobra. Dobra, tym panom podziękujemy. Dobra. Musimy wziąć tutaj painkillerki. Wychyl, wypychl łepek. Dobra. Jesteś mój. Jakieś pytania? Nie no kurna, tak to się nie bawię.
Ale dostał.
Gunfire over Hoboken. It felt strange to be at the center of it again.
Dobra.
The target, that is. Like an old comedian hearing one last round of applause.
Dobrze, teraz jeszcze jednego painkillerka weźmiemy. Okej. Idziemy dalej. Wyczaiłem, jak się wchodzi. Czekajcie, pozbieramy sobie tutaj troszkę ammo. Dobrze. No. Max, dasz radę? Jasne, że tak.
All right, guys, let's look alive. We're gonna get this prick.
O, idą kolesie. Jeden w dresiku.
Come on, I want to hear some motivation. Let's go.
Hey, what was that?
Ups.
What was what?
No to mają mnie.
I heard something. Up there!
Up where?
Up there!
Quit your bitching.
O kurde.
Up now. <laughs> Oh, there he is!
Uuu. No to chyba wiem, co się będzie działo teraz. No to dawaj. Chodźcie, motherfuckers. Chyba jednego nie załatwiłem. Cholera. Ale się. Uuu. Dobra, ja wiszę. Nieźle. Chyba go zabiłem. O, jest paso.
You need some help there, brother?
I needed help 5 minutes ago.
On mi pomógł właśnie w barze rozwalić synalka tego całego
I thought you were doing fine.
It doesn't feel that way.
mafiozo.
Oh, well, you ain't lost it. Hey, it looks like there might be a way down through the wreck up here.
No dobra, dawaj, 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 dawaj.
There were wrecks all around, and not the kind you fix up for a weekend project.
Dobra, naboi mamy sporo.
These were the wrecks you crossed the road to avoid.
Dobra.
And they're always one step ahead.
They don't need to second-guess us when they're covering all the angles.
Dobra.
Getting sick of these people.
Kurna, ale mam zeza dzisiaj.
Fellas, okay, I have your back. You go.
Mam zeza.
Just fuck off already.
Dobra, idziemy, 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 idziemy.
I'm gonna kill you. You're gonna die. I'm really gonna hurt you now. What a neighbor.
Dla pewności. Żebyś się nie rzucał. Dobra. Nie ma tu jakiegoś painkillerka? Chyba nie ma. Kurczę. Trudno się mówi. Idziemy dalej. Naboje mamy, jest dobrze.
Mhm. Coś się kroi.
Fancy seeing you here.
Dobra.
Get up, buddy.
Aaaa!
They're everywhere.
Zabili mnie, kurka wodna. That's no good. Dobra, próbujemy dalej. Nie ma kurna, że boli. Dobra, idziemy. Tym razem już wiem, czego się spodziewać. Dobra.
Is a building compliance meeting up here?
Dobra, temu panu podziękujemy.
How many guys they got?
Aaaa! Dobrze. Nie tak miało być, nie tak miało być, przepraszam.
Way down to the street.
O, painkillerki. Dobrze, dobrze.
Scotch and pills. What could possibly go wrong?
Dokładnie. No właśnie. Możesz kiedyś tego nie wytrzymać, to może być wrong.
You settling in here? Come on, let's go. Come on.
Idę, idę.
These chumps have been chopping up cars around the corner from my apartment for the last year. The ex-cop and me clocked it months ago, but the deadbeat in me didn't give a shit.
Nie ma to jak dobra cegła. What the fuck, you will be dead soon, motherfucker.
How many more they got? Watch out, homie.
Dobra. Tego tutaj, bo tutaj będzie problem. Dobra, ładuj, ładuj, Max. Ale pięknie dostał.
You want a camel coat, bro?
I'm fine with the leather.
There's plenty here going begging.
This don't show the blood so much.
Dobra, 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 dobra. Tutaj. Tam jest painkillerek.
How's this look?
Must have forgotten about those.
Tego nigdy nie za wiele. O, i giwerka złota, proszę. Dobrze jest.
Okay?
Nic nie jest, kurna, okej. Co ma być okej? Polują na nas.
Aleśmy ich zaskoczyli. Gdzie jeszcze był? Kolo.
Don't know how much I got left, man!
Centralnie, kurwa, w czachę dostał. Ło, pięknie. O, kałaszek. To ja go muszę mieć.
Dead end.
But you knew your way around these parts.
Let's just get over there.
Yeah. You think you need a hand?
Kałacha nie bierzesz, kurna, Max?
No, nope. Let's go, amigo.
You like that?
Jak za starych czasów.
Should be a bit quieter in here.
Yeah, it's nice. Yeah, I can see why you'd want to leave this place, Max. It's real charming.
Isn't it?
But look, I got some friends in Queens.
On chce mnie namówić na to, żebym poszedł z nim właśnie do ochrony.
We can stay there for a few days.
Queens.
You want a job yet, Max?